Cześć, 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 witajcie. Nie wiem, czy niektórzy wiedzą, czy niektórzy nie. Pozaziemska Rio dostała nowego perka, a mianowicie częstotliwość rezonansu. Została zmieniona, bo przedtem miała jakoś tam coś do osłon, że zwiększono obrażenia są. W tym momencie mamy zwiększe obrażenia od energii o 60%, gdy poziom osłony wynosi co najmniej 50%. Czyli powyżej 50 mamy zwiększone obrażenia o 60% od energii. Jest to w sumie fajna zmiana, bo nie ukrywam, że nawet poprzedniego filmiku materiału nie robiłem z nią, ponieważ nawet nie wiedziałem, jak ten temat ugryźć. Jakoś za specjalnie to nic nam nie dawało. Ale teraz troszkę się zmieniło w niej, tak? Gdyż zwiększono obrażenia do energii o 60%, no to jest całkiem już ok, tak? Fajnie to brzmi, fajna cyferka. Na głównym, że tak powiem, proficie dowódcy mamy 60%, a na proficie standardowym o 20%. Na chwilę obecną jest to kosmiczna technologia oczywiście, więc pojawiły się wczoraj na Reddicie właśnie niektóre fajne wątki i chciałbym Wam, że tak powiem, pokazać, co teraz ta postać potrafi zrobić. Nie licząc sama w sobie, że jest naprawdę spoko w tym momencie, że jest grywalna, to dawniej było niegrywalne. Ja mam stworzony taki super fajny buildzik, znaczy dla mnie według mnie jest ok. Oparty oczywiście o łuk ksenonowy, ponieważ on bije od energii, więc jeżeli mam powyżej 60%, znaczy 50% osłony, to wtedy mamy zwiększone obrażenia o 60%. Ale nie to jest, że tak powiem, punktem dzisiejszego, że tak powiem, kulminacyjnym jest ZAP. ZAP, który do tej pory no nie był wykorzystywany, ponieważ jest słabiutki był. Nie dość, że zadaje tylko 105% bazowych obrażeń od energii losowemu wrogowi co 6 sekund. No i wiadomo, wymaga dwóch bohaterów kosmicznych. No to nie oszukujmy się, nic za specjalnego nie robił. Ale jest haczyk. Nie wiem, czy to jest haczyk, czy to jest błąd Epika, czy to naprawią, czy tego nie naprawią. Jego obrażenia, wiadomo, żeby aktywować, no to trzeba dwóch jakichś tam kosmicznych tych bohaterów, trzeba dorzucić sobie, żeby to ładnie działało. I w moim przypadku to w sumie wrzucam sobie trzech, tak, no bo na fulla chciałem to sobie sprawdzić. Po pierwsze mamy likwidację przy użyciu obrażeń energii przywracaną 8 punktów wracającej osłony, czyli nam zależy, żeby ta osłona była jak największa, energetyczne, więc jest spoko. Niestety nie działa to na pułapki, z tego co tak ja zwróciłem uwagę. Możecie mnie poprawić, ja nie odczułem jakiejś większej różnicy ani w cyferkach, ani w niczym.
Ale tak jak tutaj jest, że tak powiem, dodatkowa osłona, więc to jest dla mnie spoko. Dodatkowo daję sobie obrażenia od energii, mają 20% szansy na porażenie pobliskich wrogów, co daje im 58% obrażeń ataku. Też jest bardzo fajne, ponieważ Zap bije energią i ma szansę porazić jeszcze kogoś innego, bo wiadomo, bije jakby pojedynczą osobę, tylko tam mobka i tak dalej. Dodatkowo zwiększamy obrażenia energii 15,5%. W sumie mógłbym ją sobie zastąpić czymś innym, ale jest spoko, zawsze to jest 15,5% obrażeń więcej. Strzała Amora. Wiadomo, łuk ksenonowy, no to przecież nic innego się nie dało wpakować, czyli musi być do łuku ksenonowego. No i jakieś małe surwi, żeby nam coś tam dodawało. Zawsze się przyda. Sztandar, no i wieżyczkę to sobie dawałem. Wieżyczka też daje nam od energii, więc też to fajnie na nią spoko działa. Sztandar, no to sztandar, żeby wiadomo, albo może być przeżywajka, pole spowalniania, no co tam chcecie. Ja sztandar zawsze lubię sobie dawać, ponieważ zawsze się mogę odrodzić blisko miejsca. Zwłaszcza jak gram sobie sam, no to jest to całkiem, całkiem spoko, no nie? Nie muszę się obawiać, że zdechnę i muszę później biegnąć przez całą mapę. Tak przedstawia się build. Jest to build, który ładuje mi ekstra obrażenie, jeżeli chodzi o łuku ksenonowego, no nie? Ale oprócz tego jest jedna mała ciekawostka. Zap Zap potrafi cuda w tej chwili. Profit drużynowy, który był praktycznie nigdy nie był wykorzystywany, w tym momencie daje coś rady. Nie wiem, czy to jest bug, nie wiem jak to, czy to tak ma być w tym momencie, bo nigdzie nie jest to napisane. Przynajmniej na chwilę obecną polecam sobie zagrać, ponieważ jest to fajny, mega śmieszny buildzik. A teraz nie przedłużając, idziemy sobie na misję 140. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Potwierdzacie sobie, Was to nic nie kosztuje, mnie to się pomaga rozwijać. A teraz nie przedłużamy i wracamy do materiału. Dobra, jesteśmy sobie w tej chwili na misji. I pierwsze co to, że tak powiem, zacząłem sobie robić, to po prostu latałem sobie po prostu zwyczajnie po mapie i zabijałem sobie zapem. Jeżeli nie podejdziecie za blisko, to ten zap, że tak powiem, nie obudzi pozostałych mobków i będzie zabijał. Patrzcie, tu już po kilku zabójstwach 700 tysięcy obrażeń z samego zapa. I tak sobie po prostu powolutku podchodziłem, wybijałem sobie, żeby się nastakować, bo właśnie o to chodzi w tym buildzie całym, Że zap albo jest zbagowany, albo taka, że tak powiem, taki był zamiar. Dopóki nie padniecie i będziecie sobie zabijali tym zapem, że tak powiem, inne mobki, to obrażenia się stakują. Mnie się tu chyba udało zebrać 2,5 miliona tylko. Wiadomo, można byłoby więcej, no i oczywiście, bo to są od bazowych obrażeń, więc w momencie, kiedy by było czteroosobowa ekipa, no to uwierzcie, że to potrafi dojść do 5, 6, nawet może do 7 milionów nawet by mogło dojść. Zobaczcie sobie mgielnego tutaj. Tu już jestem chwilkę nastakowany, pyk, zapek się ładuje, bańka 400. Tak po prostu od kopa, bez żadnych jakichś tam problemów. Więc póki co, że tak powiem, jest to może dłuższa forma rozgrywki i tak dalej, no bo jednak tutaj, żeby było wesoło, żeby było zabawnie, trzeba sobie polatać troszeczkę po tej mapie, ale jeżeli gracie sobie solo, nie jest to chyba jakimś większym problemem, bo lepsze mieć, że tak powiem, takie zabezpieczenie takiego, wiecie, przyjaciela, który wam, że tak powiem, na plecy, że tak powiem, na plecach wam będzie was wspomagał i to praktycznie wszystko będzie one hitowo. Patrzcie, podchodzę sobie, pyk, już jest bańka 400 i tak po kolei sobie, najpierw sobie nastakuję. Jedyne co jest minusem, znaczy minusem, nie minusem, przerwanie mojego życia, czyli śmierć, powoduje, że ten zap się resetuje, więc trzeba wszystko zrobić to od nowa. Ale to wiecie, to teraz robię sobie i zbieram, ma na celu pomóc mi w czymś innym, a mianowicie dojdziemy sobie do tego, patrzcie, to jest właśnie to, co mówiłem, że łuk jak zadziała, patrzcie, podwójnie zabił mi po prostu dwie postacie, po prostu z one hitowo, dlatego właśnie ten kosmiczny, że tak powiem, lubieżnik też jest bardzo fajny. Dodatkowo jeszcze 15 obrażeń od Azalei i tak sobie latamy, latamy. Oczywiście można sobie tutaj, że tak powiem, build stworzyć zupełnie, można zrobić na wymiatanie na całego, można sobie zrobić zupełnie inne kombinacje, nie musi być zap, ale zap po prostu jest no, ciekawą alternatywą do tych wszystkich standardowych, no nie? Czy wymiatanie na całego, czy Wesołych Świąt, czy napadu nostalgii, czy wiecie, pozostałych jakichś tam recyklingów, czy coś, co się używa w standardzie. Zawsze się można zabawić troszeczkę w inny sposób, tak? Nastakujecie sobie go, bach, jesteście sobie sami. No wiadomo, jak jest się samemu na 140 albo 140 razy 4, no to ciężko jest ubić bossa, ale dzięki takiemu zapowi, powiem wam szczerze, no fajną robotę to robi. I ja tutaj w sumie troszeczkę błąd zrobiłem na tej misji, gdyż zabrałem sobie wieżyczki i na chwilę obecną, znaczy błąd, nie błąd, wieżyczka jest też spoko, bo dodatkowo obrażenia od energii też dostajemy, ale na bossa bardziej przydatny jest Pole spowalniające. Patrzcie, gruszeczka. Pyk. Nie uchwyciłem tutaj momentu, kiedy ona dostała strzała, ale patrzcie, no na jednego hita. No na jednego hita gruszka była. Tutaj mamy troszeczkę lepiej, to już będzie zobrazowane. Tu mam też właśnie pojedynczą gruszeczkę. Staram się w ogóle, zwróćcie uwagę, w ogóle nie strzelam i patrzcie. 2 miliony 800. 2 miliony 800 dostała gruszka i no beka z tego nieziemska, ale z drugiej strony fajne. Tu mam już przygotowane, obudowane, no nie chciałem nagrywać, żebyście tam sobie czekali, że a, bo buduję czy tam coś. Obudowałem sobie, że tak powiem, jakieś tam podstawowe tuneliki. Jest to misja też razy jeden, więc to też jakoś nic, ale jest to 140 generalnie, jakby na to nie patrząc. I stoję sobie w tunelach i ten zap się jeszcze dodatkowo, wiecie, ładuje. Im dłużej czasu spędzacie, im więcej ten zap zabija, tym bardziej się on stakuje. A generalnie jest to spoko, bo tunele robią całą robotę, on sobie tam od czasu do czasu kogoś zabije. No i właśnie, idzie gość kulminacyjny. Troszeczkę za blisko byłem, bo zaczął się na mnie triggerować. Ale pyk, zap pomógł mi. 4 osoby w ekipie, gwarantuję wam, że każda gruszka idzie na hita, a jeżeli każdy by miał jeszcze zapa, to żadna gruszka nie jest w stanie tutaj <laughs> nigdzie, nigdzie przejść. I to jest po prostu jakaś masakra. Tutaj poulepszałem, tutaj stwierdziłem, że jeszcze sobie pewnie dodam zamrażającą, ale na tą misję już, że tak powiem, nie zdążyłem tego wykorzystać, no ale zap sobie już poradził, pyk, w boksie dobija sobie gruchotacza. Tu już odpalamy sobie drugą falę, też nie przedłużałem, ani nic w tym stylu. I dochodzimy właśnie do tego najfajniejszego momentu, który zobaczyłem. Wiadomo, tutaj sobie misja sobie leci, leci, tu się wystartowało, jeszcze się dodatkowo bufuje, atakuje sobie mojego mini, mini, że tak powiem, przyjaciela, który mi pomaga elegancko. Zwróćcie uwagę, że praktycznie chyba na końcu może raz wykorzystałem wieżyczkę, po prostu tak wesoło, tak naprawdę fachowo się bawiło. Tutaj miałem troszeczkę problemów, ponieważ nie zabudowałem, myślałem, że tam tak, znaczy tutaj nie będą mi rzucały, ale okazało się, że zrobiłem się fala ciskaczy. Tutaj mamy, o patrzcie, Takera jednego też zdjęty na hita. No i tutaj musiałem sobie, zobaczyłem sobie bossa. Patrzcie, co się będzie w ogóle z bossem działo. Boss to jest jakaś masakra. Pyk, oponki oczywiście przechodzi jak gdyby nic. Łamacz osłon, piroman osłonięty i w tym momencie zwróćcie uwagę. 2 miliony 600 dostaje i to jest ponad połowę jego, że tak powiem, HP-ków. Gdzie w tym momencie mnie dotknął na chwilę obecną, patrzcie, opada mi życie, ja się próbuję tutaj uratować troszeczkę. Mówię, no mogłem to troszeczkę inaczej rozwiązać, mogłem sobie dać pole spowalniające, tutaj dałem sobie jednego Dałem sobie jednego drona, który tak na upartego no, coś tam robi, ale oczywiście czekałem sobie tutaj z tej strony, żeby się troszeczkę osłona zregenerowała. Akurat boss sobie wyszedł z tej strony. No i szczerze powiedziawszy, nie zdążyłem, bo stało się to właśnie w tym momencie.
O kurwa!
Został rozwalony na drugiego hita i Zap, że tak powiem, dokończył całą swoją robotę. <laughs> Beka. Ale uważam, że warto się pobawić, choćby nawet na chwilę obecną jest to coś kosmicznego, jest to kosmiczna technologia, więc w sumie generalnie pasowałoby do tego. Mam nadzieję, że materiał się podobał, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Zostawcie łapkę, nie kosztuje was to nic. Ja tak za każdym razem was prosić o jedno i to samo. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No tutaj troszeczkę na końcóweczkę no, panika. No i tutaj w tym momencie przez to, że zginąłem, straciłem te staki od Zapa małego, no ale to, że to było tam, wiecie, minutka po bossie. Okazało się, że za krótką osłonkę sobie zrobiłem. Zaraz sobie to naprawię. I generalnie misja jest wygrana. Obita, bo obita, no ale zwycięstwo się pojawia. Więc z mojej strony to jest na tyle. Przetestujcie sobie, dajcie znać, czy wam się to podoba. No dla mnie jest to rewelacja. Znaczy, wiecie, to jest tak jak dawniej był bug z Nocturno na damage. W tym momencie jest coś takiego, tylko tu nie wiadomo, czy to jest faktycznie bug, czy to po prostu tak ma być, że rework tej postaci plus właśnie profit drużynowy Zapa, znaczy ten, nie został nie profit drużynowy, tylko czy nie zostało po prostu to w tym momencie zbufowane w ten sposób, aby, że tak powiem, było to wykorzystane w jakikolwiek sposób. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć, cześć, cześć!